Hej moi kochani, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie z tej strony Merlin i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, w jaki sposób możemy odpowiadać w różny sposób na komendy po slashu. A więc na samym początku chciałbym sobie anti-crash wrzucić, słuchajcie, do folderu utils, gdyż chciałbym, żeby był to w ogóle util. W tym wypadku przerzucę sobie go i zmienię nazwę na kropka util na końcu w taki, w taki oto sposób i będę sobie mógł w pliku index kropka J S tak samo będę musiał zmienić tutaj nazwę na kropka util i będziemy to importować z folderu util, utils, przepraszam, w taki oto sposób. Następną rzeczą, którą sobie zrobię, to otworzę sobie terminal w folderze z naszym botem i zaktualizujemy wszystkie paczuszki. W tym celu wpisujemy polecenie npm update minus minus save, aby zaktualizować wszystkie pakiety, gdyż wiem, że są one nieaktualne. Dobrze, gdy to już nastąpi, możemy sobie wpisać do sprawdzenia npm outdated. Tutaj widzicie, źle wpisałem, ale npm outdated nic nam tutaj nie wywaliło żadnych, żadnych informacji, więc paczuszki będą aktualne. Dobrze, następnie uruchomimy sobie naszego bota i zobaczymy, że mamy tutaj undefined i musimy ten błąd naprawić. Ten błąd występuje w naszym command handlerze i jest on w tym oto miejscu. Musimy po prostu pobrać sobie długość tablicy commands zamiast client commands i zapisując i odświeżając bota zobaczymy, że jest już to poprawne, więc to sobie możemy zamknąć. Dobrze, a więc tak jak mówiłem, będziemy sobie robić tutaj teraz ten pliczek, ale wcześniej jeszcze chciałem Wam pokazać, że troszeczkę zmodyfikowałem command handler, to znaczy żadnej logiki tutaj nie zmieniłem z odcinka o command handlerze. Jedyne co, to zmieniłem niektóre komunikaty tutaj na język polski, akurat tutaj ich nie widzicie, ale one będą zmienione w wersji, słuchajcie, jeżeli sobie będziecie mogli pobrać z odcinka. Więc cała logika, tak jak mówiłem, nie jest ta zmieniona, jedyne co, to niektóre tutaj um, komunikaty, przepraszam, to nie jest command handlera, tylko z interaction create. Tutaj widzicie, mamy na razie po angielsku, a będą one po polsku. Ale ta logika, że tak powiem, nie musicie się o tą logikę tutaj martwić, bo tak jak mówię, żadna logika nie została zmieniona, tylko i wyłącznie komunikaty na polski. Dobrze, a więc na początku sobie zduplikujemy komendę ping. W tym celu klikam prawym, klikamy duplicate i nazwiemy sobie tą komendę test. Ups, tutaj sobie źle ją nazwałem. Test. I sobie ją załadujmy do indeksa, do pliku index. W wypadku zduplikuję sobie ten kod. Napiszemy przecinek na końcu, zduplikujemy i zamienimy ping na test. I zobaczymy, że teraz nam konsola załaduje dwie, dwie tutaj komendy. Musimy sobie tylko zmienić tą nazwę tutaj test, cooldown sobie zmienimy na zero, komenda test i będziemy mieć testing. Tak samo całą zawartość sobie usuniemy komendy i widzimy, ładuje nam teraz dwie komendy bez problemu. I ja sobie tutaj, słuchajcie, będę wklejał pewne rzeczy, które już sobie przygotowałem na dzisiejszy odcinek, tak aby Wam pokazać różne rzeczy, które możemy właśnie z tymi komendami robić. A więc na początku pokażę Wam zwykłą odpowiedź. Jeżeli mamy zwykłą, zwykłą kom-, e, komendę, znaczy no, że mamy naszą interakcję i chcemy, aby nasz bot odpowiedział na nią, po prostu piszemy interaction reply. E, tak a propos, to to jest komentarz, więc jeżeli napiszemy dwa slashe na początku linijki, bądź niekoniecznie, niekoniecznie na początku linijki, tylko gdzieś w kodzie, e, to wtedy będziemy mieć komentarz i po prostu nasz program to, e, to ignoruje. E, ale tutaj było na czerwono akurat dlatego, ponieważ ja mam ustawione w ESLint, e, informację o tym, aby, tak ESLint mam ustawione, żeby po prostu nie pozwalał na komendy w jednej linii, tylko na początku linijki, tak w tym wypadku, więc nie musicie się o to martwić. A więc tak, interaction reply odpowiada nam na naszą interakcję. I co jest ważne, nasz bot, jeżeli sobie on jest uruchomiony i dostanie interakcję, to ma trzy sekundy na odpowiedź. W zasadzie nie trzy sekundy od otrzymania, tylko trzy sekundy od momentu, kiedy Discord ją wysłał, więc najlepiej jak najszybciej odpowiedzieć na komendę. Dlatego jeżeli ja sobie teraz napiszę na tej Discordzie, sobie tutaj pozwolę to powiększyć troszkę, czy mogę to powiększyć jeszcze bardziej? Niestety nie mogę bardziej tego powiększyć, ale jeżeli sobie napiszę komendę test, prawda, bo tak sobie napisaliśmy, mamy, to jest moja odpowiedź i to jest zwykła odpowiedź, tak, na komendę na Discordzie. E, jeżeli natomiast chcielibyśmy teraz, żeby, a jeszcze warto powiedzieć, ta odpowiedź jest widoczna dla wszystkich, którzy mają dostęp do tego kanału. Jeżeli natomiast chcielibyśmy mieć, aby nasza wiadomość była widoczna tylko i wyłącznie dla nas, czyli nie dla innych użytkowników, wtedy robimy tak zwaną, em, wiadomość emeferyczną. Co to oznacza? To oznacza, że do naszej odpowiedzi dodajemy, y, obiekt. Zamiast po prostu zwykłego tekstu, tak jak to tutaj robiliśmy, przekazujemy obiekt i dajemy content. W contencie wpisujemy tekst, y, i następnie ustawiamy flagę ephemeral na true. E, I taka odpowiedź, jak sobie zobaczymy, będzie widoczna tylko i wyłącznie dla nas. Widzimy tutaj, to jest ukryta odpowiedź, tylko ty ją widzisz. Tylko ty możesz to zobaczyć. I tutaj mamy opcję odrzuć wiadomość. Nikt z innych użytkowników nie będzie tej wiadomości, e, widział. Więc to jest, słuchajcie, drugi sposób na wysyłanie wiadomości, tak zwanych wiadomości ukrytych. Tak możemy sobie to, e, nazwać. Następnie mamy edytowanie wiadomości. Edytowanie wiadomości robimy w taki sposób, że mamy, wysyłamy jakąś wiadomość, tak jak teraz, czyli reply, taka jest dzisiaj pogoda i następnie odpo-, edytujemy tą wiadomość, em, i używamy do tego polecenia edit reply i mamy dzi-, dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Co jest ważne, żeby edytować wiadomość nie od razu po reply, tylko musimy poczekać, aż to reply zostanie, że tak powiem, na Discordzie ta wiadomość wysłana i nasz bot uzyska informację o tym, że ok, Discord skończył, skończył wyświetlać tą wiadomość, znaczy skończył, no. Przyjął wiadomość naszą i ją wyświetlił. I wtedy dopiero możemy ją edytować, bo jeżeli jednocześnie wykonamy te dwie funkcje, nie będzie to działać. Dlatego używamy do tego słowa await. Jeżeli używamy słowa await, wtedy musimy użyć na początku funkcji execute słowa async, czyli wtedy, jeżeli użyjemy await, to w tym miejscu kod czeka na to, aż nam się tutaj nasze reply na Discordzie wyświetli i zwrócimy, i zwróci Discord do naszego bota informację, ok, zakończyliśmy to robić i wtedy możemy przejść do następnej linijki. Ok, a więc jeżeli ja sobie teraz napiszę test, zobaczymy, że mamy, to jest ukryta odpowiedź, tylko ty ją widzisz. Słuchajcie, zapomniałem <laughs> zapisać pliku.
E, I jak sobie teraz użyjemy test, widzicie, tak szybko było, szybko się zmieniła ta wiadomość. E, a jeżeli nie użyjemy słówka await, to będziemy, słuchajcie, mieć błąd. Zobaczymy sobie teraz test. Mamy, jaka jest dzisiaj pogoda i już nam nic innego nie, nie zrobiło. E, I mamy tutaj w konsoli błąd, że e, the reply to this interaction has not been sent on deferred. Czyli, że jeszcze nie została wysłana, czyli, że tak powiem, chcemy od razu edytować odpowiedź, a ta odpowiedź jeszcze nie została przetworzona przez Discord. Dlatego w tym celu używamy await i wtedy nie będzie żadnych problemów. E, dodatkowo możemy edytować wiadomość z cooldownem. Aby tak to jeszcze lepiej Wam zademonstrować, ja sobie te wiadomości tutaj z usunę i będziemy musieli napisać, słuchajcie, taki oto kodzik, czyli na początku wysyłamy wiadomość do Discorda, czy odpowiedź na tą interakcję, jaka jest dzisiaj pogoda. Następnie czekamy dwie sekundy i potem odpo- edytujemy odpowiedź. Z tym, że to wait musimy sobie wczytać, więc sobie, słuchajcie, zaimportujemy import set timeout as wait from node timers, timers promises, dokładnie, czyli importujemy z tej oto paczuszki e, funkcję setTimeout i ją importujemy nie pod nazwą setTimeout, tylko jako słowo wait. I dlatego możemy tutaj użyć wait. Dlaczego tak robimy? Ponieważ już w JavaScriptie istnieje funkcja setTimeout. Dobrze, zapiszmy sobie to, gdzie nie ma żadnych błędów i teraz jak napiszemy test, zobaczymy, że mamy jaka jest dzisiaj pogoda, czekamy dwie sekundy i po dwóch sekundach mamy dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Więc w taki oto sposób możemy sobie wprowadzać sztuczne, że tak powiem, oczekiwanie. Normalnie na przykład mielibyśmy na przykład funkcję, która coś oblicza i potrzebuje dłużej czasu, wtedy po prostu możemy sobie tutaj dać po prostu, yy, nie używam wtedy wait, tylko po prostu jakaś na przykład funkcja wysyła nam informację do zewnętrznego serwera i o pobraniu pogody i potem wyświetlamy tą informację tutaj w następnej wiadomości jako edit reply. Co ważne jest powiedzieć, że to reply musi nastąpić w ciągu trzech sekund od otrzymania, od, znaczy od momentu, kiedy Discord wyśle interakcję. Jeżeli nie, to wtedy token będzie nieważny. Więc tak, w ciągu trzech sekund wysyłamy reply, potem mamy piętnaście minut na wysyłanie kolejnych informacji, w tym wypadku edit reply na przykład. Możemy piętnaście, piętnaście sekund, piętnaście minut poczekać. Ok, kolejną opcją jest opóźnienie odpowiedzi. Jak, słuchajcie, działa opóźnienie odpowiedzi? A więc, jeżeli na, wiemy, że nasze, jeżeli wiemy, słuchajcie, że nasza interakcja, czy tam odpowiedź na naszą wiadomość będzie dłużej, dłużej potrzebować niż te e, trzy sekundy, wtedy używamy funkcji defer reply. Co to znaczy? Czyli na przykład, jeżeli chcemy po prostu opóźnić odpowiedź, wtedy będziemy mieć informację e, misio myśli. W tym wypadku misio, ponieważ tak się nazywa mój bot. Więc przetestujemy sobie ten kod, który tutaj przygotowałem. A więc dla, dla czystości kodu sobie pousuwajmy tutaj te wiadomości i użyjmy tego defer reply. Zobaczymy, misio myśli mamy, czekamy cztery sekundy i po czterech sekundach dostajemy odpowiedź. A więc co robi, słuchajcie, defer reply? Defer reply robi dokładnie co widzicie, dokładnie to misio myśli. E, I po co to jest, słuchajcie, zrobione? To jest po to, żeby w Discord wiedział, że ok, nasz bot działa, odpowiedział na tą interakcję, ale jeszcze potrzebuje trochę, żeby odpowiedzieć. I dokładnie na tą odpowiedź ma piętnaście minut. W tym wypadku już cztery sekundy odpowiedział, ale ma piętnaście minut. Więc na przykład moglibyśmy wysłać informację, tak samo jak wam mówię, do innego serwera, na przykład o pobranie, nie wiem, wyników losowań lotto i na przykład ta odpowiedź będzie czek-, e, potrzebować dziesięć sekund i te dziesięć sekund będziemy mieć tę informację właściwie misją myśli. E, I następnie dajemy interaction edit reply i wysyłamy wyniki losowania. E, co warto, słuchajcie, o czym warto pamiętać? Tutaj sobie właśnie napisałem, o czym warto pamiętać. Pamiętaj, że jeśli chcesz, aby odpowiedź była emeferyczna, czyli dyskretna, musisz przekazać flagę emeferyczną do interaction defer reply options tutaj. Co to oznacza? To znaczy, że jeżeli chcemy, aby nasza odpowiedź była właśnie dyskretna, musimy ją przekazać w pierwszym, w pierwszym tutaj poleceniu defer reply, a nie w edit reply, czyli na samym górze. Czyli jeżeli na samym początku wiemy, aha, chcemy, żeby nasza odpowiedź była dyskretna, na przykład chcemy pobrać, załóżmy, stan konta naszych, naszych, ym, wirtualnych, wirtualnej waluty z ekonomii naszego serwera, jeżeli oczywiście taką mamy. Wtedy użyjemy na przykład, ym, właściwie polecenia tutaj defer reply na początku i ephemeral true w taki oto sposób. Co ważne, jeżeli używamy defer reply, nie możemy użyć content, ponieważ jeżeli użyjemy content, nic się po prostu nie wyświetli. Więc sobie dajemy teraz polecenie test i zobaczymy, mamy, od razu widzimy, tylko ty możesz zobaczyć tę wiadomość i tak samo misio myśli. I następnie odpowiedź, czyli edytowana wi-, e, wartość jest też, e, dyskretna, tak jak to widzicie teraz. Jeżeli natomiast tutaj dopisalibyśmy sobie content w, ta-, w taki oto sposób, to tego contentu nie zobaczymy. I sobie teraz użyjemy test. Zobaczycie, mamy misio myśli i contentu żadnego nie ma, ponieważ używając defer reply nie możemy, e, użyć contentu. Więc to jeżeli chodzi o edytowanie wiadomości. Kolejną rzeczą, słuchajcie, to są follow-up messages. I co to są, słuchajcie, follow-up messages? A więc, jeżeli na samym początku odpowiemy na interakcję i odpowiemy na interakcję za pomocą, w tym wypadku dyskretnej tutaj wiadomości, wtedy możemy wysyłać kolejne, w ciągu oczywiście piętnastu minut, możemy wysyłać kolejne wiadomości. Ponieważ wiemy, że edit reply edytuje naszą wiadomość, wtedy, jeżeli nie chcemy edytować wiadomości, tylko wysyłać kolejne, używamy polecenia followUp. W taki oto sposób, słuchajcie, możecie, mogę Wam to zademonstrować. Czyli wysyłamy test, na początku mamy ładowanie, jest to wiadomość emferyczna, ładowanie, i następnie wysyłamy follow-up messages, czyli kolejną wiadomość do tej interakcji, dziesięć procent, osiemdziesiąt procent i sto procent. Tak, tutaj widzicie, dziesięć procent, osiemdziesiąt procent, sto procent. A co jeżeli byśmy, słuchajcie, wzięli i ten kod z-, zamienili na funkcję edit reply? Edit reply. Jeżeli sobie zamienimy te follow-upy na edit reply, to zobaczycie, że nie będzie wysyłać kolejnych wiadomości, tylko będzie edytować wiadomości.
Więc sobie napiszmy test. I zobaczcie teraz, wysyła ładowanie dziesięć, dziesięć i te inne procenty, dziesięć, osiemdziesiąt, sto procent w bardzo szybkim tempie. Tak widzicie. Dlatego czym się różni edit reply od follow up? Follow up wysyła nową message, a edit reply edytuje aktualną. Jeśli, jeżeli w ogóle wiadomość będzie pierwsza dyskretna, to edit reply edytuje tą dyskretną wiadomość. A follow-up, jeżeli w follow-upie, tak jak widzieliście, użyjemy ephemeral true, zobaczmy sobie jeszcze raz. Jeżeli użyjemy ephemeral true, to pierwsza wiadomość będzie po prostu dyskretna, a resztę tych follow-up messages już będą niedyskretne. Co warto sobie, słuchajcie, jeszcze powiedzieć? Na co trzeba uważać? Na to trzeba uważać, że jeżeli użyjemy defer reply z ephemeral true, wtedy pierwszy follow-up będzie wykrywany jako edit reply i edytuje nasz misio myśli. Czyli zobaczmy sobie, jak to wygląda. Jeżeli sobie wyślemy teraz misio myśli, jest to wiadomość dyskretna i, i nam to edytowało na dziesięć procent i potem od razu wskakuje zwykła wiadomość osiemdziesiąt procent i sto procent. Czyli te są widoczne dla wszystkich, ta jedna jest widoczna tylko dla nas. Czyli warto pamiętać, że jeżeli użyjemy defer, defer reply z dyskretną opcją, wtedy pierwszy follow-up edytuje nam tą dyskretną wiadomość i to warto mieć na uwadze. Co warto powiedzieć, że słuchajcie, nasze, nasze tutaj um, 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 te follow-up messages mogą mieć linki. Linki w taki oto sposób. I taki link, tutaj dajemy nazwę linku, którą chcemy wyświetlić, a tutaj podajemy sam link. I jak sobie to zapiszemy i napiszemy sobie naszą funkcję test, to zobaczycie, że nasz link zostanie wyświetlony dokładnie w taki oto sposób. Załóż konto na MagicTM, jak naciśniemy, to wtedy w taki oto sposób wyświetli nam taki modal, takie okienko z napisem opuszczenie Discorda i tutaj mamy odwiedź stronę, ufaj, um, ufaj tej, tej domenie. I w taki sposób możemy te linki wyświetlać, czyli MagicTM, ta nazwa, która jest tutaj, podajemy w, kwa-, w kwadratowych nawiasach, a w, następnie w zwykłych nawiasach podajemy link do strony. Więc to jeżeli chodzi o linki. Następną opcją, która jest dostępna, jest to, słuchajcie, usuwanie odpowiedzi. Jeżeli wyślemy wiadomość na przykład pong, poczekamy dwie sekundy, to możemy ją usunąć za pomocą polecenia delete reply. I zobaczmy, jak sobie to działa. Użyjmy polecenia test, mamy pong, teraz czekamy dwie sekundy i pyk, widzicie, po dwóch sekundach usunęła się ta wiadomość. Do czego to może być pomocne? To może być pomocne na przykład do tego, że jeżeli w naszym command handlerze mamy teraz tą logikę wysyłania wiadomości, to możemy stworzyć dodatkowo coś takiego, że do każdej, do każdego polecenia, które bot nam wyświetli, czy na przykład do każdej z tych wiadomości, po na przykład jakimś tam czasie, załóżmy w dziesięciu sekundach, ta wiadomość zostanie usunięta. Do tego jest to bardzo, bardzo przydatne. Kolejną opcją mamy ładowanie wiadomości. Ładowanie wiadomości działa w taki sposób, jeżeli chcielibyśmy na przykład zareagować emotką na jakąś wiadomość, wtedy będziemy musieli ją pobrać. Czyli na początku tworzymy i czekamy na interaction reply, pong, i następnie chcemy fetch reply. Funkcją fetch reply możemy załadować tą odpowiedź.
Czyli sobie zapiszmy to. Czyli na początku co? Wysyłamy odpowiedź pong na naszą interakcję. Następnie do zmiennej message ładujemy, też tutaj oczekujemy na to, z interakcji fetch reply, czyli tą wiadomość pong, ten obiekt pong. I następnie sobie wyświetlamy go w konsoli i funkcją react, która jest swoją drogą dostępna w, w obiekcie message, bierzemy i dodajemy żółte serduszko. Więc użyjmy sobie tej funkcji, zobaczymy, że mamy pong i dodaje nam żółte serduszko. Oczywiście tutaj emoji, które, czy też emoji, reakcje, które możemy użyć, są dowolne. I widzimy w konsoli też nam tutaj tą reakcję, że reakcję, tą message jak najbardziej wyświetliło. Więc do tego można używać y, opcji ładowania y, odpowiedzi. I ostatnią rzeczą, którą chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest to tłumaczenie. Tłumaczenie wiadomości zależnie od tego, jaki, jaki język ma użytkownik Discorda. A więc, aby zobaczyć język Discorda użytkownika, wpisujemy tutaj, napiszemy sobie locale, przecinek i interaction kropka locale. I jak sobie załadujemy bota i użyjemy polecenia test, tutaj nic nam nie wyświetli, ale zobaczymy, że locale jest P L. A jeżeli ja sobie na Discordzie pozwolę wejść w ustawienia, przejdę sobie w język i zmienię na niemiecki, wtedy napiszę polecenie test, jeszcze raz, to zobaczymy, że mamy teraz język D E. Widzicie? Mamy język D E. Ja sobie cofnę ten język na polski w Sprache. Sprache, Sprache, Sprache. Gdzie jest ten polski? Nie widzę tego polskiego. Polski jest tu. I w taki oto sposób możemy sobie stworzyć ta, e, obiekt z tłumaczeniami. No dobrze, a więc na początku stworzymy sobie w tym miejscu const locales równa się object. To będzie nasz ję-, opcję z językami. Jeżeli chcecie zobaczyć w ogóle wszystkie te klucze, które tutaj są, czyli P L D i tak dalej, wszystkie, które są dostępne dla wszystkich użytkowników, na tej stronie, słuchajcie, link w opisie, możecie sobie wszystkie te klucze zobaczyć. To są te klucze. E N minus U S to jest na przykład dla angielskiego, e, czeski, Croatian, chorwacki, niemiecki, francuski i tak dalej. Możecie sobie tutaj te rzeczy skopiować. I co? My sobie zaczniemy od angielskiego i angielski sobie zapisujemy jako E N minus U S, dwukropek i po angielsku będziemy mieć hi. Potem będziemy mieć niemiecki D E. Możemy albo tak zapisać, albo bez tych znaczków. E, tylko te znaczki musimy użyć tutaj, te apostrofy, jeżeli mamy właśnie pomiędzy tymi, tymi, tymi tutaj wyrazami minus. Dobrze, po niemiecku jest hallo. Ups. A po polsku jest cześć. Cześć. Dokładnie. I w taki sposób, a tylko cześć musimy zapisać, kurczę, w cudzysłowie i czy tam w apostrofach. I mamy tutaj teraz obiekt, w którym będziemy mogli przekazać nasz język, czyli w tym wypadku, jeżeli teraz mam polski P L i P L nam zwróci słowo cześć. Czyli sobie zrobimy teraz interaction reply i teraz podajemy locales i teraz podajemy interaction locale. I za pomocą tego z tablicy locales, znaczy z tablicy, co ja mówię, z obiektu locales pobierze nam element interaction kropka locale. W taki oto sposób. I teraz napiszemy wiadomość test. To zobaczycie, mamy odpowiedź cześć. A jeżeli sobie zmienimy język na na, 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 gdzie jest język? Na niemiecki i napiszemy słówko, znaczy polecenie test, to zobaczymy, że teraz wyświetli nam w jednym języku, w tym wypadku hello. No dobra, ale to jest, słuchajcie, tylko tłumaczenie w jednym języku. Co jeżeli chcielibyśmy mieć tych tłumaczeń więcej? W tym wypadku będziemy musieli sobie stworzyć bardziej, bardziej większą tablicę, czy tablicę, obiekt. Sobie tutaj pozwoliłem przygotować kolejny obiekt, który, którego będziemy używać. A więc modyfikujemy ten obiekt w taki oto sposób. Jak zobaczyliśmy wcześniej, nasz obiekt wygląda tak, że miał jako klucz podane języki, to były klucze, a wartościami były tutaj bezpośrednio ciąg znaków, w tym wypadku teksty tłumaczeń. A tutaj zrobimy inaczej. Tutaj mamy kluczem, kluczami też są yy, języki, ale wartościami są obiekty. I te obiekty przechowują klucze i następnie mamy tłumaczenie hi. Znaczy welcome ma tłumaczenie hi. I troszeczkę inaczej tutaj, znaczy to troszeczkę inaczej. Początek mamy taki sam, że pobieramy sobie nasz język i ten język ma flagę welcome, czy tam klucz welcome. I możemy tutaj tych kluczy więcej zapisać. Na przykład możemy sobie powiedzieć, nie wiem, jakiś tam error i na przykład po angielsku będzie error occurred, po niemiecku będzie, też musimy tak samo zapisać, ein Fehler ist aufgetreten, a po polsku będziemy mieć E E M, wystąpił błąd. Wystąpił błąd. O, coś takiego. I teraz, jeżeli sobie mamy tutaj interaction reply i pobieramy na początku z obiektu locales w nawiasach kwadratowych język, czyli w tym wypadku mamy język niemiecki, to będzie D E, i nam tutaj zwraca ten oto obiekt i do tego obiektu odwołujemy się do tutaj wartości, well, do wartości, którą ma klucz welcome, to będzie hello. Jak sobie teraz to zapiszemy i napiszemy test, to mamy hello. Jak sobie napiszemy error, to zobaczymy, mamy tutaj slash, napiszemy sobie teraz slash test znowu. Mamy ein Fehler ist aufgetreten, a jak zmienimy języki, to będziemy mieć inne po prostu inne po prostu wiadomości, no po prostu wiadomości w innym języku. Co możemy jeszcze innego zrobić, co byłoby jeszcze fajniejsze? Możemy sobie po prostu zaprojektować funkcję, która będzie nam zwracała języki. A więc na początku tak samo wygląda nasz obiekt jak poprzednio. Tutaj sobie możemy dodawać kolejne tłumaczenia, które potrzebujecie i tworzymy sobie funkcję o nazwie dollar t. Ta funkcja może się nazywać jak chcecie, aczkolwiek na dollar t jest dość krótkie. I to dollar t będzie nam zwracało locales, czyli w tym wypadku locales będzie przejmowało język oraz klucz. Czyli tak jak to wcześniej e, mieliśmy. E, więc ta funkcja t po prostu tutaj, tutaj będzie przekazana P L. Na przykład teraz będzie akurat D E, bo teraz mam język na Discordzie niemiecki ustawiony. Czyli przekazujemy D E i klucz na przykład welcome.
I nasze locales, nasza tutaj nasz obiekt locales będzie przyjmował ten język i zwracał nam ten oto obiekt i ten oto obiekt będzie pobierał klucz, czyli kluczem będzie welcome. I jak sobie wyświetlimy to, to locale nam zwróci D E, tak jak teraz, i interaction, w interakcji wykorzystujemy funkcję właśnie tą dollar T i tutaj dajemy interaction kropka locale i jako klucz podajemy w tym wypadku welcome. Chyba że macie inne klucze, możecie tutaj dorobić, jakich tam chcecie. Ja zapisałem ten plik, nie zapisałem go. I jak sobie teraz zobaczymy, aplikacja ciągle będzie działała dokładnie, dokładnie tak samo. Wyświetlam halo, a jak sobie zmienimy język na polski, to zobaczycie, że wyświetli nam inną wiadomość. Pyk, cześć. I w taki oto sposób możemy sobie zrobić tłumaczenie odpowiedzi. Ja ogólnie polecam Wam funkcję test tworzyć w osobnym pliku i wczytywać to jako helper, albo zaimplementować to w Discord kliencie, że będziecie po prostu pisać interaction client dollar T i teraz już e, nawet można zrobić, no to tak samo podajemy locale i podajemy klucz, tak, jako taki skrót. Albo po prostu w, e, w osobnym pliku, tylko wtedy ten plik trzeba będzie za każdym razem e, importować. Też tak można zrobić, jak najbardziej. E, I tłumaczenia też prze, e, prze, przechowywać w osobnym pliku jak najbardziej, ale to do tego będzie osobny filmik. To jest na razie, że tak powiem, jak można tłumaczyć wiadomości. A więc ja Wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał, mam nadzieję, że, że się czegoś ciekawego nauczyliście. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakąś konkretną rzecz w bibliotece DiscordJS, to możecie napisać, albo jak w ogóle coś zrobić w Discordzie. Ja Was zachęcam na moje inne kanały. Na moim kanale, jak wejdziecie, to możecie zobaczyć kanał z grami oraz kanał z vlogami. Bardzo będzie miło, jak zostawicie tam subskrypcję. I co? I zachęcam Was na moją stronę MagicTM, darmowe konto, link w opisie. Jestem Merlin, zostawcie kciuka w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!